Tam kurwa na trąbie. Ci podobno z Włocławka. Nie no, tam na wojska to ja zanim bym się dostał, to ja pierdolę.
Kurwa, ja piętnaście minut się dostałem, kurwa, tutaj. No proszę cię, kurwa, nie rób sobie jaj.
To to jest za daleko. Ty wiesz. To że to ostatni mecz, kurwa.
Ale wygląda.
O, ty nie przepijasz, ty. Bym musiał ja z tobą kiedyś usiąść.
Ale
Ja to dzisiaj cały dzień, no nie? Ja nie wiem, ile już piw wypiłem ci powiem dzisiaj.
Ale zagrał.
Cztery przed meczem były.
Tak?
Michałek, sorry, za mało. Trzy razy byłem chyba w w Żab... Cztery razy byłem w Żabce. No, jedno...
No ale to już, to już nie jest do...
Jedno oddałem tobie. Tak.
Nigdy nie.
Ja ci pisałem. Pisałem. No. A ja kurwa dopiero tutaj, wiesz, z Piotrem kurwa sobie wypiliśmy piwko. I kurwa gadamy, gadamy i kurwa wziąłem telefon do ręki, patrzę w górę kurwa. Mówię, o kurwa. Tego to się nie spodziewałem dziś. To ja ile było tych komentarzy? Tam, jak, jak byłem z Roxaną, to już nie, ale jak teraz kurwa wiesz, tam jeszcze przed, to ile było meczy gdzieś tam, że się śmiali kurwa, a ten tak i a ten tak.
Ale zagrał, zobacz. O, ale...
Psiem trochę.
Z głową, że operację tam mieli, nie?
To lupa, lupa kurwa ten, tutaj to kolano załatwia?
Co to jest kolano? Twoje kolano?
No.
Nie. On kurwa przeskakiwał nad gościem, kolanem uderzył o jego łeb. Aż mu się kurwa czaszka zapadła.
Ja pierdolę.
No.
Gol.
Ty, no coś kurwa ty za szybko pijesz.
A nie, ja mam jeszcze, ja sobie w ogóle robię.
Kurwa, ty to przechylasz moment chyba. Coś to trzeba degustować, się tak pięknie smakuje.
Ja no tak słabo.
Co słabe? Hajnerion?
Kurwa, pięć procent.
Ile
No to całą sobie wziął, kurwa, no jak?
Mówisz? On już nie posprząta.
No wiesz, on widzę.
O, ten jest. Ty, ale oni się poprawili, oni nazbierali ludzi, ci powiem.
No, już solidnie grają, nie?
Bo mają, bo pamiętam jak ten baran grał.
Jest brama. Nie będzie. Widzisz?
O no.
No może nie pić.
Jedziecie w dwóch, w dwóch, Marek!
Co ty kurwa wkręcasz? Ja już sobie wypiłem to. Halo, halo, siema, co robisz? A, czyli na mecz to chyba. No nie, no ale ja nie wiem, ty. Dobra, dobra. A nie chcesz je iść na ten, na Wojsko Polskiego na meczyk zobaczyć? Piwko wypić? A, dobra, spoko. Dobra, no nara. Bo ja mam tak... No, to ona jest taka? Ona taka wra...
O ze mną?
raczej, kurwa.
Ty, ale ze mną to w ogóle, nie? Ona mnie po tamtym jaki właśnie, kurwa. Nie lubiła, nie?
Ale co, no to ślubny do pyskania. No jak ja wrócę? Tak po ciemku? Ja się będę bał.
To prowadzę.
<laughs> To ciąg...
Rower, rower ci pożyczyłem.
O, ty, rowerem lepiej. Nie, co ty, przypał jak chuj. Kiedyś wracałem, najebali mi się z kumplem, bo ja tam miałem znajomego na mieście, dobrego takiego kiedyś, ale okazał się kawał kurwy.
Bo to jest taka praca biurowa, ale jednocześnie praca biurowa, ale jednocześnie tak, że mamy na hali do ogarnięcia, nie? Więc, więc kierownik nie zawraca sobie głowy, żeby kurwa nie stać nad nami ze sobą, nie?
Sobą.
Tylko żeby właśnie coś był, nie?
Baran. Kurwa, tak żyć, kurwa. A czemu tutaj? To zajebiste jest tu światło właśnie, jest takie kurwa.
Właśnie kurwa wydaje mi się, że słabo.
Cztery minuty.
Ty, weź mi to krzesło tam pod ten. Będziesz miał jeszcze? Jak wziąć?
Jak chcesz, to mogę wziąć, jak nie ten.
Pod...
Nie, ja mam. Chcesz pi piłkę ci zabrać? Czy co?
Jo, możesz wziąć, bo tam minuta została, to już chuj, już chuj.
Dziękuję.